Mimo wszystko i tak zobaczcie, jak ten basen wygląda. Z bliska. Co oni z nim zrobili? O, widzę, że ciekawie. Może hodują tu jakieś nowe gatunki zwierząt. Piranie jakieś. Zobacz. Tragedia, zobacz. 15 lat Niespodziański murki malował i później zobacz, chwila, moment, co się stało. Ja. Naprawdę to może krokodyle są, stary. Może to hoduje. Popatrz, jak budynek. Popatrz, jak tam ten, powyciągali wszystkie, to złomiarze na pewno powyciągali wszystko. Tragedia. No urzędasy, popatrzcie, co do czego doprowadziliście, przyjrzyjcie się. 15 lat stąd hajs ściągnęli, jak Niespodziański był, tylko malowali murki <laughs> farbą olejną. Woda miała być z hydrantu, była z rzeczki i było cacy. Co, weź to pokaż tą wodę, stary. Nie wiem. Popatrz, co się stało. To Mania, uważaj, bo jeszcze ty jak wpadniesz, to możesz się rozpuścić. Będę cię asekurował. Popatrz, tam się woda rusza. Nie zbliżaj się, bo coś wyskoczy. Popatrz, coś się poruszyło w krzakach. Faktycznie, tu mogą być jakieś... Tu kiedyś był kibel. Pamiętasz te prysznice? No, prysznice były kiedyś. No nawet fajnie było, no. Na komuny to dbali, a później proszę. Tylko dbali i patrzyli, ile kasy stąd wyciągnąć. Razem z Niespodziańskim na czele. No i tak kurwa wyciągnęli. Tak jak... <laughs> To jest wszystko.
Normalnie.
Ciekawe, jak się zawody rozliczali. Że niby miała z hydrantu, a była z rzeczki, było cacy. <laughs> To jest niesamowite. Taki obiekt zniszczyć. Oni powinni wszyscy, nie wiem, ewakuować ich z tego urzędu miasta. Za głupotę. No i teraz ich dzieci chodzą się bawić, tam pływać sobie na żwirownię, co pokażemy następnym razem, nie? Tych właśnie, co doprowadzili do tego. Jak się kiedyś któryś utopi, to mu postawią pomnik. Poczekaj, nie stawaj na to, bo to się rusza. Tu może być zbiornik na małe krokodyle. Chodźmy, nie... Chodźmy tam dalej, chodź, zaryzykujemy. Może to przeżyjemy. Prywatnie to nie mam coś rzecz. Tu i tak wałek idzie. <laughs> Także jest cacy. Nie wiem, karpie wstałem tutaj w basenie, no dobra, no. To nie piranie.
Zobacz, wszystko zdewastowane. Wszystko. Pewnie to nie oddali za grosze, nie? No bo skoro tak zdewastowane, to nic nie warte. Normalnie. Nie lepiej. Hydrant tutaj to był. No, jest tylko miejsce na hydrant, no. <laughs> Uważaj, nie pośliznij się, bo już wiesz. Możesz tego nie przeżyć. Kurde, to tak jakby ty, uważaj, taki opary ty, popatrz, popatrz.
Bo wodę mam w tym.
Jest tu. Niesamowite. Dobre, dobre. Brawo, brawo dla urzędasów. Tylko na nie głosować. Wciąż na tych samych. Nie idź po tym murku, on zawsze malowany był tą farbą śliską, to sobie dzieci głowy rozwalały. Dalej to można rozwalić. Taka jest śliska, tylko farba przetrwała, tyle warstw jest farby. Widziałeś, że to jest więcej warstw farby olejnej jak tynku. Dobre. O, już. Chodź, tutaj mogą wychodzić te małe krokodyle tu po schodach. Popatrz na to, stary, ty. Jak myślisz, co to jest? Nie wiadomo. To są jakieś Rottweilery pewnie, na pewno właściciel. Przecież tyle ludzi przychodziło, że nie było gdzie ręcznika położyć. A oni popatrz, do czego to doprowadzili. Tragedia. Inteligenty. No tak. Co drugi w urzędzie po szkole rolniczej. <laughs> Ciekawe, to jakiś... Co to jest? Chodź, odejdźmy od tego. Odejdźmy. No nic, no nieporozumienie straszne. Dobra, zrywamy.